Witam Was serdecznie na dzisiejszym odcinku. Dzisiejszy odcinek to trochę pogadamy o chorobie w mojej hodowli, jaka, jaka teraz tutaj do nas przyszła. Yy, więc tak, na samym początku, może zaczniemy tutaj od tej samiczki. Tylko bez zbędnego gadania. Samiczka... Albo może nie, zróbmy tak, że przejdziemy sobie tak od, od tej osoby głównej, osoby od królika głównego, przez którego się, się, się to wszystko przyniosło. A było to tak, że najprawdopodobniej przyjechał do mnie pan dopuścić tutaj samicę do tego samca. Przyjechał raz, przyjechał drugi raz. Drugim razem się dopuściła ta, ta, ten drugi królik. I tak trzy cztery dni patrzę. No i zauważyłem u niego w, w, w uszach parchę. No. Zauważyłem u niego parchę, dostał już taki od weterynarza taki zastrzyk. Dostałem taki zastrzyk, taką, taką szczepionkę. I się jeszcze go pytałem, czy coś ma może na odrobaczenie. To powiedział mi, że w tym zastrzyku jeszcze jest takie coś na, na tasiemce, takie na różne takie właśnie odrobaczenie królika. No to dobrze, no to mi się akurat fajnie złożyło, bo tak samo mam na parchę, jak i na odrobaczenie, a kosztuje jeden zastrzyk tylko pięć złotych, więc nie jest jakaś duża fortuna. I ten właśnie samczyk ma, miał tego najwięcej, nie wiem czy jeszcze widać będzie u niego. No tak za bardzo tego nie ma dużo. Ale tam przy samej właśnie tamtym, tutaj, tutaj w tej nasadzie widać się u niego. Dostał zastrzyk. Później zauważyłem już, że się przenosi tutaj na tą na, i na, i na tą samicę. Najprawdopodobniej jak głaskałem tego królika, nie umyłem rąk ręki i pogłaskałem tą samicę na przykład. No i się tak niestety, niestety to się tak przeniosło. Mój błąd. Powinienem tego królika odizolować, a tego nie zrobiłem. Eee, ta samiczka ma dodatkowo jeszcze łzawie jej oko, tutaj widzicie. A na łzawiące oko stosuję D, jakoś się nazywało, o, Dicortineff Vet. Takie coś stosuję na łzawiące oko. Tak trzy razy dziennie daję po dwie, trzy kropelki na jedno oko. Widzę, trochę przechodzi, ja już, ja już stosuję teraz trzeci dzień. Film nagrywam w piątek, on wleci w poniedziałek najprawdopodobniej. I zauważyłem u niej właśnie też parchę. I tą parchę niestety nie mogę wyleczyć zastrzykiem, jeżeli jest, jeżeli samica karmi, jest podczas laktacji. No niestety musiałem jeszcze zamówić futerkowy ten yy, preparat Optimix, który stosował Królicze Rancho. Jest on niby dobry, więc zamówiłem go i dzisiaj powinien przyjechać. Jeszcze wam dzisiaj na tym odcinku pokażę. Taki zrobię wam taki mały unboxing tej paczki. Tam będzie tylko jeden preparat, nic więcej. Ale wam to pokażę, żeby nie było.
No. I tej samicy będziemy musieli sobie yy, dawać tam te właśnie Optimix. Tam tym patyczkiem będziemy się tam je wyczyścić. Chyba tamte młode nie będą miały. Ja jeszcze się postaram, jak dam je te Optimix, zdezynfekuję całą klatkę. Dzisiaj jeszcze dezynfekuję tą klatkę. To będziecie widzieli, jak się jeszcze dezynfekuje klatki. Tak profes- profesjonalnie. I jeszcze przechodźmy tutaj do tej samiczki. Ta samiczka ma też tutaj właśnie parchę w uchach. Ma trochę mocniej od tej do góry samicy. Yy, ma tą parchę też właśnie z takiego właśnie powodu jak tamta samica, czyli dostała parchę od tamtego samca, bo to był mój błąd, że ja tego nie sprawdziłem. A jeszcze jest tutaj gorzej, bo to są młode króliczki, które już biegają. I się tylko modlę, żeby one nie dostały tej parchy. No po prostu będzie też szkoda, że tak takie młode króliki dostały parchę, ale chyba tutaj... Czekaj, zobaczę sobie tylko. Nie, chyba nie ma, dobra. Ta, ta samiczka dostała zastrzyk, bo już tak widzę, że już młodych nie karmi, więc dałem jej ten zastrzyk. I jeszcze, jeszcze sobie jak przyjedzie na Optimix, przeczyścimy je sobie te, te uszy Optimixem. No i tak samo będę sobie właśnie zdezynfekować klatkę całą. Pokażę wam, wam jak to się tak robi profesjonalnie. Taka prawdziwa dezynfekcja. Nie tam, tam jakaś sucha dezynfekcja sypać, nie, nie, takie coś to nie. Trochę bardziej zaawansowanie. No, jak wy ten film widzicie, to ja już chyba klatkę nawet skończyłem budować. Albo bo może nie skończyłem, ale już właśnie już to wszystko zrobiłem, tylko zostaje mi do zrobienia drzwiczki. No, młode są bardzo fajnie, fajnie rosną. Żadnych nie mam do nich tutaj zastrzeżeń. Dobra. Tutaj żadnego tam nic nie widzę u nich na razie, ale widzę, że ten jeden tu, tutaj tak się właśnie drapie, drapie tak po uchu. Buzi po uchu, nie wiem co on tam może mieć. Jeszcze sprawdzę to później tak, jak przyjedzie mi Optimix. I zobaczę, czy będę mógł to też podać. Tam, tam sobie przeczytam ten sposób użycia i zobaczymy. Yy, tu ładnie wszystko zjadają, tylko, tylko dostać kukurydza, tak samo tutaj. Cela nie dostała przez godzinkę nic. Jedzą to, dostaną wtedy. Tak przez godzinkę połowę tego zjedzą. Zobaczcie, wszystkie tu chodzą, żeby go głaskać je. Dobra, tutaj sobie już skończymy. Tak jak mówiłem, muszę wszystko ładnie dezynfekować. Dopiero tutaj tą klatkę dezynfekuję, jakby to młode biegały niestety, bo nie chcę właśnie teraz gniazda psuć, psuć. A wy to zobaczycie w jednym odcinku, jak to dezynfekuję. Te, to na przykład, chociaż wam pokażę, jak ja dezynfekuję tą klatkę, o. O, chociaż wam to pokażę.
Żeby nie było, że będę wam pokazywał wszystkie. Tego samczyka sobie tutaj włożymy niżej do klatki. Tą sobie też jeszcze dodatkowo zdezynfekujemy, żeby nie było. No, tą sobie dezynfekujemy. Później tutaj wrzucamy słomę. Dajemy tutaj samczyka, dezynfekujemy poidło, wszystko. I wtedy dajemy go tutaj. I dezynfekujemy tamtą klatkę do góry później. Dobra, no to my się już będziemy widzieli później. Ja wam pokażę, może dzisiaj nie przyjedzie to futerkowe, albo jak nie przyjedzie, to wam niestety nie pokażę. Dzisiaj jest piątek, a oni już w sobotę nie rozwożą, więc widzimy się już później. Trzymajcie się. No i mamy paczuszkę futerkowe. Tutaj już tutaj było wszystko opłacone, więc tutaj nie ma nic napisane, żeby was to ciekawiło. Otwieramy sobie. Jak mówiłem, zamówiłem sobie Optimix. A, pomogę trochę. Dobra, jak zawsze ładnie zapakowane, jak to futerkowe. Wszystko. Nie mam statywu, żeby wam to lepiej pokazać. Mamy tutaj to. Optimax. Płyn do uszu, tak jak widać. Mamy tutaj. Tu jest fakturka. Chyba. Tak. trzydzieści pięć złotych płaciłem. Tego nie potrzebujemy, albo zostawimy. Karton nie możemy wyrzucić. Pokażę jeszcze, jak to wygląda w środku. O, proszę bardzo. Taki płyn, jak woda, woda utleniona wygląda. O, proszę bardzo. Op- Optimax, płyn do uszu. Nagietek i aloes. Będziemy sobie czyścili uszy tutaj tej samiczce. Temu samczykowi i tutaj tej samicy wyciśniemy sobie tak dodatkowo, tak zapobiegawczo jeszcze. Tam chyba trzech do pięciu kropel. To muszę przeczytać. Yy, tutaj napisane jest sposób użycia. I będziemy stosować. To sobie tu położę. Ja wam to pokażę, nie wiem, czy mam to pokazywać na filmach, jak to stosuję, czy nie. Chyba nie będę tego pokazywać. To jest to zbędne. Yy. Dobra. No to my się będziemy widzieli później już. Jak będziemy robić klateczki. Trzymajcie się. Dobra, moi mili. Widzimy się ponownie. Widzicie, mam tutaj palnik. Będziemy teraz sobie tam tutaj tą klatkę upalać, będzie, będzie szedł samiec. Oczywiście są zachowane wszystkie środki, środki ostrożności. Mamy tutaj wodę napompowane na maksa.
Więc jakby coś się ma tutaj zapalić, pamiętajcie, musimy mieć zawsze zabezpie- zabezpieczenie. Dobra, teraz odpalam y, palnik i tutaj będziemy sobie opalać. Dobra. I jak widzicie, mamy tutaj, przełożę, poczekajcie. Mamy załączony palnik. Musimy upalać. Tam, tam gdzie się kończy to zielone, tam musimy upalać. To tym właśnie i lecimy. Wszystko musimy przelecieć dokładnie. Paśniki, wszystko tutaj. Jak nam się spali, to się nie stanie. To jest tylko słoma. Od razu gasimy. Ale gorąco się robi. Uuu. Chyba się kończy gaz. A wiecie, po to poznać? To jest żółty gaz. Staramy się tak na jak najdokładniej tu upalić klateczkę. Chyba mamy dobrze, słuchajcie, z tego co słyszę. Tutaj sobie potem od razu, jak już przypalimy klatkę, delikatnie sobie ją tak przemyję wodą, żeby dźwięk jakaś iskierka była, żeby wszystko się tylko pozbyć wszystkiego. Ale masakra jest, gorąco, nie wiem. Będę sądzę do tego stosować jakieś maski naprawdę, bo można się udusić. Gaz to mam, czekajcie. Palimy sobie ponownie. Żeby się nam nie skończył gaz. Mamy, dobra. Paliło nam się dobrze. No i kontynuujmy, nie? Tylko wszystko ładnie, o tak. Tutaj karmidełko, wszystko ładnie tutaj upalić. Tylko się nam kończy gaz. Poczekajcie, muszę sprawdzić. No, bo to lekko może być koniec gazu. To się najwyżej pojedzie już po na pełni butle. Tam to sobie niedużo, ale Musimy wszystko dokładnie upalić. Tak jak mówiłem, żeby to zielone dotykało tej powierzchni, którą upalamy. Próbuję się jej pozbyć. O kurde, to się tak jest z palnikiem. Dobra. Widzieliście, jak ja to upalam? I to za chwilę się widzimy ponownie, jak będę już wszystko ścielił i polewał wodą. Dobra, widzimy się ponownie. Ja już mam zakończony proces upalania klatki. Chciałem wam powiedzieć, że jak na przykład starajcie się tak nie robić sami w domu. Jeżeli nie mieliście nigdy do czynienia z palnikiem, ponieważ może być to dla was nie bezpieczne, jak i dla wa- waszej rodziny. Jak się tam zapali klatka, to może to nie być tak fajnie. Delikatnie to przelecimy przez rogi, tak żeby ewentualnie, bo tu śmierdzi, bo rozumiecie, żeby też teraz poczekamy, żeby skończyć zabawę. Za chwilę mam wysyp, bo jest ciepło, klatka jest gorąca. To sobie polewamy wodą delikatnie. Gdzieś tu gdzieś iskierka była, ale nic nie zapaliło, bo zachowajmy wszystkie środki bezpieczeństwa. To sobie pójdziemy po tej stronie. Dobra, delikatnie tylko, o, tu troszeczkę jeszcze. Dobra, to tam teraz wyschnie. Puszczamy powietrze. Dobra. Czekamy, to wszystko delikatnie przeschło. I idziemy po suchą dezynfekcję, sypiemy. I sypiemy jeszcze później słomę. Wrzucimy mu sianko świeże. Tego nie dajemy mu już, to się spali. Ściółkę też polecam palić, ale ja sobie ewentualnie ją wkopię w ziemię, ale zginie. Wkopię ją w ziemię przez tak dwa trzy tygodnie, nie będę nic na, na tej ściółce uprawiał. Ona zgnije, będzie wszystko dobrze i powinno być git. No, tutaj samczyk, tego pójdzie do nowej klateczki. A tu niego śmierdzi w klatce. Nie wiem, czy ona tą klatkę tak oznacza, czy co, nie wiem, ale śmierdzi porządnie. Zobaczcie, nic nie zjadł, nawet mu nie dawałem nic do jedzenia. Po to, żeby to się miało zmarnować. A to wszystko i tak i tak pójdzie za później do wywalenia. Bo to może być wszędzie te, ten właśnie yy, pasożyt. Też polecam właśnie stosować yy, polecam stosować yy, malować wapnem. Jak macie wapna, na przykład yy, dezosan, ten co ja mam suchą dezynfekcję, rozcieńczyć to z wodą i to pomalować tą klatkę, to, to, to też właśnie bardzo fajnie odkaża klatkę. No to możecie tam gdzieś zauważyć teraz jakąś konstrukcję nowej klateczki. Ale nic wam na razie nie będę zdradzał. Dobra, tu mam taki, widzicie, o, dezosan. Dezosan Wigor. Więc za chwileczkę posypiemy tam. Posypiemy tam, później sobie upalimy tam do góry klatkę. Już tego procesu wam nie będę pokazywał. Już teraz to widzieliście. Byłoby to po prostu zbędne, ale Jest to bardziej bardzo, bardzo taki palnik, bardzo dobry sposób na właśnie taką porządną dezynfekcję klatki. No dobra. O, za mało trochę wziąłem, ale dobra. Zobacz, jak to wygląda wszystko. Dobra, wszystko tak delikatnie jest mokrawe, ale to nic się nie stanie. A tam ze spokojem dezynfekcja wysuszy. Nie żałujmy, ten, nie żałujmy ten, tej dezynfekcji, ponieważ dajmy te trzydzieści czterdzieści beko więcej, ale miejmy króliki zdrowe. Czy w ogóle trzeba po... To jest, to jest, to jest czy brudne po tym samcu jeszcze? Więc dobrze, że to wszystko upaliłem. Wszystko tak, ale mi ciało do buzi trochę tego dobrostanu. Masakra. Dobra. Mamy już posypane, idziemy po słomę. O kurde, do kur. I dajemy sobie później słomę idę. Tego wam nie będę pokazywał, bo jadę sobie z taczką i ta taczkę będę ładował. Mam palnik i widzimy się już ponownie później. Dobra, widzimy się, widzimy się ponownie już. Mamy już tutaj słomę nałą w klatce, cała klatka jest, siano się, siano sobie przyniosę później. Idziemy po samczyka, bierzemy go. Poidło, poidło już też zdezynfekowałem palnikiem. Nawet delikatnie to, to się stopiło to, ale nic się nie stało. Chodź samczyk, idziemy do nowej klatki, chodź. Ale bydle ciężkie sześć kilo może mieć. Dobra, siedź sobie tutaj. Tutaj sobie wszystko e, sprawdź, czy wszystko jest dobrze. Czy ci pasuje. Niestety teraz jesteśmy w takiej jakby kwarantannie czternasto-dwudziestodniowej. Bo tak za dziesięć dni, czternaście muszę mu powtórzyć, znowu dać ten zastrzyk, bo lekarz mi dał po dwa zastrzyki. Teraz do góry biorę tą klatkę, do góry sprzątam i lecimy z dezynfekcją górnej klatki. Ja tego nie pokażę już, to już jest zbędne ogólnie, ale samczyk chyba myślę, że to fajnie przejdzie i już żadnej samicy nie będę nikomu dopuszczał. Ewentualnie jakiś znajomy, którego wiem, że ma zdrowe króliki, to spokojnie mogę, ale tak nie ma, żebym komuś króliki dopuścił. Nie ma takiej opcji. Ja się później nie będę chodził po lekarzach, dezynfekował klatki, żeby bo ktoś, przysz, ktoś tu przyszedł chorym królikiem sobie dopuścić. Skończyło się. No co jest? Dobra, zrobię to już po filmie chyba, bo się nie da wsadzić. Dobra, trzymajcie się. Cześć.